Hej, tutaj wasza nieznana youtuberka, która yy, tylko Princess Vimari wie, kim ja jestem. Znaczy, tylko ona zna mój kanał. <laughs> W tym filmiku chcę... Popatrzcie na to. Ogólnie, no to mm, dzisiaj poświęcimy dwóm youtuberkom y, ten czas. Zafirze L P S oraz Princess Vimari. Jak wiecie, Princess Vimari oglądam już trochę długo, bo nawet robiłam dla niej właśnie różne filmiki i mm, tak jakby jest taka niby drama. Ja obejrzałam ten filmik totalnie przed jakąś minutą i się tak strasznie zdziwiłam, miałam takie what the fucka. Ja normalnie mi się chce ryczeć, że Zafira odeszła od YouTube'a, bo oglądałam ją, ją jakieś dwa lata. Ale gdy dowiedziałam się, się, się no tak, o tym filmiku, to miałam takie, co tu się dzieje? Po prostu obejrzałam to i teraz mam takie coś. Czy ona odeszła z kanału tylko dlatego, żeby y, nie robić tej reklamy kanału? To, to po to, a w ogóle jeżeli chcecie oglądać ten filmik dalej, to obejrzcie sobie Princess Vimari ten odcineczek, czyli Zafira, dlaczego mnie oszukałaś, bo ja nie będę tłumaczyć, o co w tym chodzi, bo ja no nie mam na to czasu po prostu za wiele. No i właśnie e, raczej znacie Princess Vimari, jest tu e, właśnie kanał Family Friendly, e, cała rodzinka, właśnie nawet moja mama mówi, że ten kanał jest mega fajny, dlatego że nie są tu jakieś głupoty pokazane, tylko na przykład była dziewczynka z zapałkami i to mi się strasznie podobało, oczywiście w wersji L P S. A Zafira L P S miała na przykład ziemniaczka, y, tak to była jej seria, jak na przykład też jej ostatni film. Y, to mnie naprawdę zabolało, że to był ostatni film, czyli mm, właśnie tam z przyjaciółką. Mm, właśnie ten. No i, i to było takie ból serca, bo popatrzcie na to. Mm. E, wszystko. No i tutaj y, powinien być gdzieś... Ojej. Y, tak, i na przykład kliknę tutaj sobie ten pierwszy filmik z brzegu. Nie chcę jakoś bardzo polecać tego kanału, bo, bo on już nie istnieje tak jakby moim zdaniem, no bo zaraz wam pokażę, którym to było. Proszę bardzo.
Y, teraz wejdźmy w ten filmik. Zaraz wejdę, właśnie. To był Girlfriend, Girlfriend, tak. No i dwa tysiące dziewiętnasty. ósmy listopad dwa tysiące dziewiętnasty. Wtedy skończyła ze swoim kanałem. Nie było nic zupełnie o tym, nic. Tylko niedawno właśnie mało strasznie nagrywała. A właśnie mm, ja ogólnie nie mam czegoś takiego, że wolę y, na przykład Princess Vimari od Zafiry. Lubię je obie, ale no poruszyło to moje serce, gdy Zafira L P S właśnie oszukała mm, Princess Vimari, bo jak wiecie, kocham tą cudowną duszyczkę, która mm, robi słodkie rzeczy, ona gra w M S P tak jak ja, Movie Star Planet, tak jakby co, jakby ktoś nie wiedział. Mm, y, właśnie nagrywa figurkami L P S jak ja. Szkoda, że jeszcze nie nagrywasz Gacha Life, bo to w twoim wykonaniu też by było megaśne. Mm, mam mało pracy, przepraszam. Mm, no i właśnie tutaj te dw-, no ja normalnie chciałam tylko powiedzieć kilka słówek, że ja naprawdę nie wiem, co tu się dzieje i że ja nie popieram jakoś bardzo akcji, y, właśnie tej, znaczy no ja jej w ogóle nie popieram akcji Zafiry L P S T V, bo zrobiła niegrzeczną rzecz. Ona jej dała, y, paczkę za pięćset złotych, a ta miała za to polecić jej kanał, no ale skończyła z YouTube'em. No i teraz pozwólcie, że sobie wypiję herbatkę. Mhm. Okej, bo sobie piję herbatkę w słoiczku. Jakby ktoś nie wiedział. No i zaraz właśnie się chcę pożegnać, bo to już raczej będzie koniec filmu. Jak Zafira nie zrobiła, to ja zrobię. Nie musisz w ogóle mi płacić, bo i tak mój kanał jest mniej znany niż twój. Ale polecam kanał, y, właśnie tutaj Princess Vimari. Jest to cudowny kanał, ja go oglądam dużo, dużo, dużo. Jest to kolorowa i cudowna duszyczka. I jest cudowny. Ojej, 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 ojej. Ojej. Ojej, walnęłam w komputer pet shopem. I tak, to jest, to jest ten duży pet shop, który jest tak jakby tym pet shopem, bo Princess Vimari przerobiła yy, właśnie pet shopa. No i ja tutaj właśnie, no to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. A więc pa, pa! Jojo Colors! Where is it now? Coś tam, coś tam!